Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Bardzo dawno mnie tutaj nie było, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Postaram się być tutaj jak najczęściej, ale różnie to bywa, jeżeli chodzi o moje życie aktualnie i o to, co się tutaj dzieje i to, ile czasu mam wolnego, więc staram się jak mogę, ale różnie wychodzi, więc postanowiłam, że wrócę tutaj do Was z, z booktagiem, bo bardzo dawno takiego się nic nie pojawiło na moim kanale, a dzięki temu będziecie mogli poznać mnie też trochę lepiej, więc stwierdziłam, że to będzie fajna opcja właśnie do powrotu i jest to moje nawyki czytelnicze właśnie. Tak, ja ostatnio go zobaczyłam na kanale Alex and the Books, a wcześniej zrobiła to Martyna z Pages i wiem, że ja już dawno chciałam ten tag zrobić, jak widziałam go na amerykańskich wszystkich booktubach, ale nigdy się do tego nie zabrałam chyba, więc lecimy z tym dzisiaj i mam nadzieję, że będzie Wam się dobrze oglądać. Także y, enjoy! Jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, to brzmi ono, czy mam swoje określone miejsce do czytania i ja najczęściej czytam po prostu na kanapie, która jest y, tam. To jest moje ulubione miejsce, ewentualnie na balkonie, jeżeli teraz mamy takie właśnie, wiecie, przyjemne wieczory, na których można sobie troszeczkę pospędzać czasu na balkonie, bo jest jeszcze ciepło, ale nie jest gorąco po prostu i jest takie przyjemne powietrze, to właśnie tam zwykle czytam i najlepiej mi się to sprawdza. Uwielbiam czytać po prostu na kanapie, ja zawsze czytam w takiej pozycji półleżącej, więc dlatego u mnie się raczej nie sprawdza czytanie, nie wiem, na fotelach albo tego typu rzeczach, bo zawsze gdzieś tam się pokładam. Także no, kanapa, ewentualnie balkon, na którym mam drugą kanapę, więc wszelkiego rodzaju kanapy. Czy używasz zakładek, czy zaznaczasz strony w jakiś inny sposób? I ja tutaj jestem osobą, która używa obu opcji, bo mam parę zakładek. Nie mam ich jakoś, nie wierzę, nie wiadomo jakiej ilości, ale mam trochę zakładek i ich też używam, ale bardzo często, wiecie, zakładam stronę, nie wiem, telefonem, paragonem, czym mam pod ręką, albo po prostu odkładam ją, tak wiecie, do góry nogami na otwartych stronach i totalnie mi to nie przeszkadza, więc nie mam tutaj żadnej takiej reguły, czym zaznaczam strony. Czytam aktualnie książkę Pieśni, Pieśni żałobne dla umierających dziewcząt i tam w środku jest taka, wiecie, ulotka jakby dotycząca tej książki i mam założone właśnie tym, więc no, żadnej reguły tu nie ma, zaznaczam wszystkim i niczym. Znaczy, no dobra, nie zaznaczyłam w życiu widelcem ani niczym takim, a wiem, że takie osoby też są, więc tutaj mam miks tych dwóch opcji. Czy mogę przestać czytać w dowolnym momencie, czy muszę doczytać na przykład do końca rozdziału? Ja jestem osobą, która e, musi doczytać do końca rozdziału. Bardzo jest niewiele takich sytuacji, w których ja przerywam rozdział. E, Zdarza się to, jeżeli te rozdziały są mega długie i wtedy po prostu staram się doczytać do końca strony, ewentualnie najlepiej. W najlepszym wypadku, jak nie doczytuję do końca rozdziału, to jest jak to jest koniec strony jakby przed przełożeniem na następną yy, i, i to wtedy jakoś jeszcze dam radę, ale najczęściej jest to do końca rozdziału i tylko i wyłącznie <laughs> tak się czuję komfortowo ze sobą. Nie lubię gdzieś tam przerywać w połowie, nie lubię mieć niezakończonego, jakiej, jakiejś części mieć niezakończonej. To jest po prostu dla mnie coś Co mnie drażni. Czy jesz lub pijesz podczas czytania? Tak, e, praktycznie zawsze jadłam albo piłam podczas czytania. Mam o tyle dobrze, że e, nigdy chyba nie zdarzyło mi się wylać czegoś na książkę aż tak. Nie przypominam sobie przynajmniej. E, tak samo z jedzeniem raczej nie mam żadnego takiego problemu, żeby sobie gdzieś tam podjadać albo popijać coś właśnie podczas czytania. Nie jest też tak, że ja, wiecie, siadam do obiadu i czytam książkę, więc to nie o to chodzi. Bardziej chodzi o jakieś takie drobne, na przykład przegryzanie czy coś takiego, to tutaj e, nie mam z tym żadnego problemu. Czy słuchasz muzyki podczas czytania? E, tak stricte, żeby po prostu wziąć i słuchać muzyki, to tego nie robię. Może sobie lecieć muzyka w tle i mi to kompletnie nie przeszkadza. Może sobie lecieć film i ja ten film będę oglądać, bo mam na tyle podzielną uwagę, ale jakoś tak nie czuję tego, wiecie, słuchania muzyki podczas czytania, żeby sobie samej włączyć muzykę. To jakoś, nie wiem, na słuchawkach na przykład, to jest dla mnie zbędne i jakby nie potrzebuję tego, ale właśnie jeżeli gdzieś leci w tle, nie w moich uszach, to mi to kompletnie nie przeszkadza i jakby jestem w stanie słuchać i czytać i jakby skupić się na obu tych czynnościach, ale nie odczuwam potrzeby, żeby sobie włączać jakieś playlisty specjalnie do czytania. Kolejne pytanie, czy czytasz jedną książkę naraz, czy wiele? Były takie momenty, że czytałam na przykład pięć książek, były takie momenty, bardzo długo w swoim życiu czytałam tylko jedną książkę naraz, ale to mi się nie sprawdzało za bardzo, bo ja zawsze chciałam przeczytać tych książek więcej, a kiedy się skupiałam tylko na tej jednej, no to miałam bardzo duże jakby ograniczenie, bo wiecie, zanim skończyłam tą jedną książkę, to, to miałam w międzyczasie ochotę na inną, ale jak już tamtą skończyłam, no to już mi ta ochota na przykład przechodziła, a ta pierwsza książka na przykład nie była aż tak dobra, więc to było takie trochę, trochę słabe. Później zaczynałam czytać właśnie wiele książek i wtedy się za bardzo gubiłam w historiach, więc takie dwie, trzy książki czytam aktualnie naraz i to mi się chyba sprawdza najlepiej. Zdarza się tak, że na przykład każdą mam w innym formacie, czyli jedną czytam fizycznie, drugą w e-booku, trzecią w audiobooku i to jest okej. I to jest naprawdę system, który mi się sprawdza najlepiej. Ale no właśnie takie dwie, trzy książki, nie? To jest, to, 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 to jest takie, że, że bardzo dobrze mi się czyta, potrafię gdzieś tam się odnaleźć w każdej z tych historii i nie widzę problemu, żeby przeskoczyć z jednej książki w drugą, a w międzyczasie jestem jakby zaangażowana w historię i nie odczuwam żadnego takiego, no nie wiem, problemu, żeby po prostu, jeżeli jedna książka mi się nie podoba, to żeby przejść w drugą i zaangażować się w tamtą, więc kilka, ale tak bez przesady, nie? Czytasz tylko w domu, czy również poza domem? Chciałabym czytać poza domem. Aktualnie właśnie y, moich możliwości jest ku temu niewiele, ale kiedyś naprawdę bardzo dużo czytałam poza domem. Potrafię czytać w autobusie, potrafię czytać w pociągu i jakby jeżeli się poruszałam takimi sposobami, to, to zawsze czytałam. Y, lubiłam sobie przesiadywać w parku na przykład i poczytać książkę. Y, bardzo często słucham audiobooków. Znaczy, no aktualnie nie, ale <laughs> bardzo często słuchałam audiobooków i wtedy one mi towarzyszyły dosłownie wszędzie, czy w drodze do pracy, czy w drodze na siłownię, czy gdziekolwiek. To bardzo dużo tych audiobooków słuchałam i nie było znaczenia tak naprawdę, gdzie ja jestem. Możliwe, że mamy małą zmianę kadru, przepraszam, ale dzwonił telefon, więc musiałam odebrać. Kolejne pytanie jest, yy, nie wiem na czym skończyłam. Yy, aha.
A dobra, mam. Czy zaginanie rogów jest dla Ciebie akceptowalne? Jakby spoko, ja nie mam z tym problemu, ja nie zaginam raczej rogów, ale jeżeli ktoś coś robi, no to jakby to są jego książki, chyba że zagina w cudzych książkach, no to wtedy jakby słabo, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc, róbcie ze swoimi książkami co chcecie. Jak macie ochotę pisać po książkach, to luz. Jak macie ochotę, nie wiem, wyrywać kartki, spoko, nie? Mi to tam nic do tego. Ja tego nie robię, bo po prostu no nie lubię, nie czuję takiej potrzeby, więc każdy robi tak, jak uważa, nie? Czy piszesz po książkach? Znowu nie, nie piszę po książkach. Nie widzę w tym nic jakby dla mnie em, ciekawego. Może też dlatego, że są ludzie, których właśnie cytaty jakoś tak bardziej dotykają i dużo bardziej jakby, jak widzę po prostu konto na Instagramie, jest takie jedno konto, które obserwuję i tam dziewczyna bardzo dużo rzeczy zaznacza w książkach. Bardzo dużo, jakby pojedyncze słowa. Na jednej stronie ona potrafi mieć na przykład, nie wiem, dwadzieścia zaznaczeń i jakieś tam pojedyncze słowa ona zaznacza i pisze sobie jakieś tam rzeczy obok. Ja tego nie czuję, kompletnie tego nie, nie kumam. Mówię, niektórzy luz. Jeżeli tak czują, jeżeli mają taką potrzebę, to fajnie. Ja po prostu takiej potrzeby nie mam, nie, nie dotykają mnie chyba aż tak książki, żeby jakieś pojedyncze słowa trafiały do mnie, czy jakieś pojedyncze zdania, żeby musieć sobie coś tam skrobać obok. Czasami sobie zaznaczam po prostu znacznikami, jeżeli coś chcę z tej książki zapamiętać albo sobie zaznaczyć, że to jest dla mnie ważne, ale żeby po niej pisać, to, to już trochę za dużo. Kupujesz książki czy korzystasz z biblioteki? Kiedyś bardzo dużo korzystałam z biblioteki z tego względu, że no nie mogłam sobie pozwolić na kupowanie książek. Teraz raczej kupuję te książki, jeżeli bardzo mocno chcę je mieć fizycznie, bo jednak z reguły korzystam teraz z Legimi. To jest takie główne miejsce, gdzie ja czytam książki. Głównie stamtąd zbieram audiobooki, e-booki i bardzo rzadko na przykład korzystam teraz z Storytela, z którego kiedyś korzystałam non-stop. Tak teraz jest tylko jedna seria, którą słucham na Storytelu, bo na Legimi po prostu jej nie ma. I no, więc uznajmy, że biblioteką jest moje Legimi, ale z takich typowych bibliotek to już dawno nie korzystałam. I jeżeli bardzo chcę mieć książkę fizycznie, to po prostu ją kupuję i to tyle. Czy organizujesz swoje książki na regałach według określonego schematu? Ja staram się książki mniej więcej, mniej więcej ustawiać kolorystycznie, czyli czerwone z czerwonymi, nie wiem, niebieskie z niebieskimi i tak dalej. Oprócz tego staram się, żeby one były w miarę ustawione wysokością, bo nie lubię, kiedy, wiecie, są książki takie, takie hopki w książkach zrobione, ale oprócz tego staram się nie dzielić serii. Praktycznie chyba żadnej serii nie mam podzielonej, co to było? E, e, także tak, e, książki seriami w miarę kolorystycznie i muszą być ustawione wysokościowo, także wiecie, od najwyższej do najniższej i tylko tak akceptuję to, żeby było, bo inaczej to po prostu mój wzrok tego nie zniesie, jeżeli te książki, wiecie, są takie po, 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 pohopsiowane.
Zostały nam cztery pytania. Cztery pytania. I pytanie numer dwanaście. Czy czytasz recenzje książek przed ich przeczytaniem? Nigdy mi się nie zdarzyło przeczytać recenzji, tak żeby faktycznie przeczytać recenzję przed przeczytaniem książki w ogóle, ale zdarzyło mi się czytać recenzję podczas czytania samego książki i to raczej gdzieś jak już byłam bardziej pod koniec, albo czułam, że tej książki po prostu nie chcę kończyć i, e, no i po prostu ją porzucałam, zostawiałam D N F-em, to wtedy faktycznie czytałam recenzję, ale e, najczęściej po prostu szukam wtedy negatywnych recenzji i, i patrzę w nich, czy ludzi opinia jest taka sama jak moja i czy minusy, które ja dostrzegam w tej książce, również są minusami dla innych ludzi. Tak było na przykład ze Stowarzyszeniem Srok. E, bardzo mało mi zostało do końca, bo chyba z dziesięć stron, bo ja czytałam znowu na e-booku i stwierdziłam, że muszę sobie wejść, zobaczyć, jakie są opinie właśnie na Goodreadsie głównie, bo, e, no, myślałam, że oszaleję. Po prostu ta książka była tak zła, że musiałam przeczytać sobie, e, złe recenzje, żeby zobaczyć, czy tylko ja tak uważam, czy, czy może więcej ludzi tak myśli i czy dostrzega te same minusy, co ja. E, więc tak, zdarza mi się tak, ale nigdy nie zdarza mi się czytać recenzji książki przed w ogóle ruszeniem jej. Wolisz książki nowe czy używane? Nie mam tutaj żadnego jakby rozgraniczenia, czy wolę książkę całkowicie nową, czy książkę używaną. Bardzo często te książki używane są jakby jak fa- fabrycznie nowe, wiecie, jak ze sklepu. Zdarzyło mi się kupić książki na Vinted, które teoretycznie były używane, a praktycznie pachniały nowością, więc jeżeli nie ma żadnych takich większych wad, typu, nie wiem, porozrywane strony, e, czy coś takiego, no to jakby nie mam żadnego problemu z książkami używanymi. Też mi nie przeszkadzają na przykład osobiście pęknięte grzbiety. Totalnie mnie to nie rusza, więc, y, jakby zdecydowanie nie mam tutaj żadnych takich czego preferencji, jeżeli chodzi o to, czy książka musi być nowa, czy może być używana. Fakt, że na Vinted cenowo wychodzi bardzo często podobnie i, e, wiem, że mało osób chce też te książki na Vinted kupować właśnie przez ten wzgląd na to, ale, e, no. Niestety bywa też tak, że książki są w ogóle droższe na Vinted niż na, e, na przykład Empiku i taniej jest sobie kupić nową książkę niż, e, kupić książkę na Vinted, ale, e, zdarzają się też perełki, które bardzo często można znaleźć. Ja tak znalazłam serię Harry'ego Pottera, którego ja nie miałam, e, całego, jeżeli chodzi o to takie pierwsze wydanie, e, to, e, właśnie na Vinted znalazłam pięć części, których mi brakowało i tak, tak to wygląda. Jak długo czytasz jedną książkę? To jest pytanie takie dosyć ciężkie, bo zdarzają się książki, które ja czytam dwa miesiące, zdarzają się książki, które czytam dwa dni. Tak ostatnio było z książką Zatoka Surferów, którą bardzo szybko przeczytałam. Bardzo dawno nie przeczytałam książki w tak krótkim czasie i ona mnie tak wciągnęła, że praktycznie każdą wolną chwilę spędzałam na czytaniu tej książki i, e, to było coś dla mnie fascynującego. Ale, e, są książki, które męczę od miesiąca na przykład i, znaczy no aktualnie nie, bo wszystkie wykończyłam, które do tej pory miałam czytane.
I które jakby ciężko mi po prostu idą. To zależy od tego, jak książka jest napisana, czy to jest w ogóle, jaka to jest historia, czego dotyczy, czy to jest historia na przykład taka typu reportaż, czy to jest w ogóle całkowicie fikcja, czy to jest książka lekka, ciężka, czy to jest w ogóle romans i takie, tego typu rzeczy. Od wielu jakby rzeczy <laughs> to zależy, jak ja szybko książkę czytam, ale no fakt, że ja też mam teraz aktualnie dosyć niewiele czasu i siły po prostu na czytanie, więc nie ma żadnej zasady, jak długo jedną książkę będę czytała. Najczęściej w tym momencie jest to tydzień, dwa, żebym mogła się zaangażować w książkę i po prostu ją czytać. Zdarzają się właśnie takie wyjątki jak Zatoka Surferów, że jest to dwa dni i tak samo jest z całą serią The Naturals, którą po prostu pochłaniam, bo to jest życie. Czy zdarza Ci się ponownie czytać książki, czyli robić po prostu reready? Zdarza mi się. Raczej nieczęsto to robię, bo raczej mało jest takich książek, po które ja chcę ponownie sięgnąć. Najwięcej oczywiście razy czytałam ponownie Harry'ego Pottera i myślę, że to dotyczy się, dotyczy jakby większości ludzi, który, którzy Harry'ego Pottera czytali i e, to jest seria, do której ja zawsze będę wracać. Jest dużo rzeczy, których ja ponownie, dużo książek, które znowu chciałabym przeczytać i e, aktualnie na przykład robię sobie reread serii e, Córka Dymu i Kości, która jest teraz przepięknie wydawana i właśnie w tym miesiącu, czy w przyszłym, pod koniec tego miesiąca wychodzi trzecia część właśnie tej serii. Ja ją kocham i nie mogłam sobie nie zrobić rereadu, więc zdarza mi się to robić. Najczęściej są to właśnie serie książek, ale no na przykład jest książka Podróż nieślubna, którą czytałam już chyba z trzydzieści razy i kocham ją niezmiennie. I tak samo jest z Vicious. Bardzo lubię te książki i myślę, że będę często do nich wracać, więc zdarza mi się robić reready. Nie są to częste ale wypadki, ale są to książki, które znaczą dla mnie naprawdę wiele i e, kocham je całym serduszkiem. I to tyle, jeżeli chodzi o, tego, o ten book tag. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że cieszycie się, <laughs> że ten filmik się tutaj pojawił, bo bardzo długo tutaj nic nie było i nic się nie działo. Ja się cieszę, że udało mi się go nagrać. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeżeli macie ochotę, to odpowiadajcie mi na te pytania w komentarzach. Jeżeli nie chcecie odpowiadać na wszystkie, to, to wybierzcie sobie po prostu jakieś albo napiszcie mi, jakie jest Wasze ulubione miejsce do czytania, jeżeli nie chcecie odpowiadać na wszystkie te pytania. A ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!